Witam serdecznie na moim kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy testować sobie chłodzenie od SilentiumPC. Jest to Fera Pro HE1224. To chłodzenie możecie już kupić za 110 zł w Polsce, także bez żadnego problemu dostaniecie to w sklepach internetowych i pewnie nie tylko, także cena mi się wydaje bardzo atrakcyjna. Rozpakowanie tego produktu, zarówno jak instalację tego produktu możecie zobaczyć na moim kanale, także ja podam linki oczywiście w opisie, żebyście mogli łatwiej to znaleźć. Będę porównywał to chłodzenie również do chłodzenia Corsair A50, którego recenzję robiłem 2 dni temu i dość ciekawie zobaczyć, to wszystko wypadnie, zobaczycie, to wszystko ładnie wypadnie, jeżeli chodzi o wydajność, jakość i cenę. Także zapraszam serdecznie na mój krótki film. Ok, także zaczynamy recenzję. Jak widzicie, chłodzenie zamontowane jest na moim test benchu. Wygląda to bardzo podobnie z przodu do Corsaira, przyznam szczerze, tego, którego testowałem. Prześwit nawet nad pamięciami, nad radiatorami jest taka sama, natomiast tutaj to wygląda troszkę inaczej, ja powiem Wam zaraz dlaczego. Jest w pełni kompatybilne z każdymi pamięciami to chłodzenie, ponieważ nie zasłania ono absolutnie pierwszego slotu pamięci. Czyli w pierwszy slot możemy również włożyć pamięci o wysokich radiatorach. W przypadku Corsaira, przepraszam, to było tak, że niestety pierwszy slot był ograniczany i tam maksymalnie wchodziło tylko chłodzenie z radiatorem 3 cm na pamięciach. Tutaj nie mamy tego ograniczenia, jest to zupełnie kompatybilne i nie będziecie mieli z tym problemów. Budowa jest bardzo podobna, bo mamy również rurki cieplne ze stykiem bezpośrednim do procesora, natomiast tutaj tych rurek jest 4, w Corsairze były 3. I jeden wentylator mamy 120 mm. Różnica w tym jest taka, że on ma czteropinowe złącze, które podłączamy do socketu, znaczy do wejścia na płycie głównej pod procesor i ono jest regulowane, czyli regulują się same obroty w zależności od obciążenia. Ustawiamy sobie oczywiście to w BIOSie, tak jak chcemy sobie ten wentylator wyregulować. W tym momencie ono kręci się dokładnie tak samo, identycznie, czyli z tą samą szybkością jak w Corsairze, dokładnie 1506 obrotów, zaraz Wam to pokażę. I głośność, powiem Wam szczerze, jest bardzo porównywalna, o ile nie taka sama. Znowu to jest taka sama odległość od procesora i posłuchajcie sobie, jak to głośno chodzi. Czyli głośność jest bardzo podobna, powiedziałbym szczerze. Niemniej jednak cena tego chłodzenia to jest praktycznie prawie że połowa ceny. Czyli Corsair kosztuje około 200 zł, to chłodzenie kosztuje około 110. Także budową są bardzo zbliżone. Ten jest troszkę lepszy, bym powiedział, ze względu na jedną rurkę cieplną więcej i regulowane obroty. Także zobaczymy teraz, jak to się będzie przedstawiało Z temperaturami, tak? Także przejdźmy na monitor. Także mamy ten sam procesor, dokładnie z tymi samymi ustawieniami, 4 GHz, 1,2, 22 można powiedzieć napięcie na procesorze, także dokładnie to samo. Procesor oczywiście i5 760 na podstawce 1155. Prime sobie lata już od jakiegoś czasu, jest prawie pół godziny, także już jest wygrzany odpowiednio. Zobaczcie teraz sobie na temperatury, ja wam może tutaj przekręcę i zbliżę, przepraszam, jak to się przedstawiało. Czyli, mam nadzieję, że to będziecie widzieć. Ok, pies mi tutaj trochę leży i wyje, sorry. Także tak, najwyższa temperatura, jaką mieliśmy, to było 71, 68, 66, 67. Czyli dość podobne, bardzo podobne bym powiedział do Kosara. Te temperatury są, także wydajnościowo mamy praktycznie to samo. I wiele się to nie różni. Przejdę teraz na HW monitor, żeby Wam pokazać ustawienia tutaj tych wentylatorów, czyli także, jak mówiłem, tak samo się kręci wentylator. Jak widzicie, 1506 obrotów na minutę. Napięcie jest dokładnie takie samo, jak było w poprzednim wypadku. Także obroty, jak mówię, są identyczne. Plusem, niewątpliwym plusem jest tego to, że to chłodzenie jest o wiele cichsze podczas spoczynku, ponieważ samo reguluje sobie obroty, nie musimy się męczyć o regulator żaden, ani nie musimy zmieniać wentylatora. Ten wentylator sam zmniejsza sobie obroty, dopasowując się do temperatury. Także powiem Wam szczerze, ja teraz może zrobię coś takiego. Ja teraz wyłączę Prime. Ja wyłączę Prime'a. Dobrze. Zobaczycie, jak to chodzi w idle. Wyjdziemy sobie. Wentylator już zwolnił, na pewno to zauważyliście. Teraz zrobimy zoom out. Słuchajcie, taka sama odległość, posłuchajcie. Także jest naprawdę bardzo, bardzo cichy. I to jest niewątpliwie plusem tego chłodzenia w porównaniu do chłodzenia Corsair A50. I powiem tak, za stówkę prawie mniej dostajemy deko wydajniejsze chłodzenie, bo temperatury były troszkę niższe, mi się wydaje, ale to zrobię jeszcze porównanie w Excelu, zrobię Wam wykres dokładny w tym filmiku. Także wydaje mi się, że za pół ceny dostajemy podobną lub lepszą wydajność z trochę większymi jak gdyby możliwościami już tego kulera. Także przejdę teraz do konkluzji. Zapraszam serdecznie. Ok, czas na konkluzję. Także wymienimy i wady, i zalety tego chłodzenia. Wad jest bardzo mało, bym powiedział. Ja znalazłem dokładnie jeden, opowiem Wam za chwilę jaką. I teraz tak, zaczniemy od zalet. Po pierwsze cena 110 zł, czyli bardzo niska cena za chłodzenie, naprawdę dość wydajne. Regulowane obroty wentylatora, czyli czteropinowe podpięcie od wentylatora, także z poziomu BIOSu możemy sobie ustawiać szybkość wentylatora tak jak tylko chcemy. Bardzo ciche w czasie spoczynku i znośnie głośne podczas już działania, jak gdyby testowania coolera na procesorze. I bardzo ważna jeszcze zaleta, kompatybilność z RAM, czyli po prostu każdą kość RAMu możemy tam sobie spokojnie na płycie zamontować, ponieważ ona w ogóle nie koliduje ze slotami pamięci RAM na płycie. Także to jest rewelacyjne moim zdaniem. Niewiele chłodzeń posiada taką opcję, a to się liczy. Możemy zamontować jeszcze, następnym plusem jest, możemy zamontować dodatkowy wentylator na tyle chłodzenia. Mamy dostarczone do montażu również klipy specjalne do tego celu, także możemy sobie bez problemu zrobić taką konfigurację push-pull, czyli jeden wentylator przedni pcha, drugi wyciąga powietrze. Tutaj możemy jeszcze ugrać spokojnie na temperaturach są jakieś 2-3 stopnie bez problemu, używając czegoś takiego. Także przy overclockingu ma to duże znaczenie. I teraz tak, ostatnią rzeczą z plusów jest to, jeszcze do wymienienia, że jest bardzo bajecznie prosty montaż. I wiąże też się z tym jeden minus, ponieważ jako montaż samego chłodzenia jest bardzo, bardzo prosty i nie wymaga żadnej instrukcji, skomplikowane nie jest, także można nawet bez instrukcji dojść, co z czym się je. O tyle montaż już samego wentylatora na radiatorze jest dość upierdliwy, ponieważ te klipy metalowe są dość z twardego materiału i ciężko je się zakłada. Także to jest jedyny minus, natomiast jest to do zrobienia po dwóch razach, jeżeli się wprawimy, spokojnie nam to pójdzie. Musimy użyć cążek, najlepiej użyć cążek małych. W tym momencie ładnie zaczepimy te klipy o radiator i przemocujemy wentylator. Także to jest jedyny minus, który znalazłem. I w porównaniu na przykład do Kosara A50 ta cena jest o 90 zł niższa, a wydajność mamy, powiedziałbym, na tym samym poziomie, a być może troszkę lepszą. Także testowałem te chłodzenia na dokładnie tym samym poziomie obrotu wentylatora, czyli 1506, na tym samym procesorze, na tym samym napięciu i powiem Wam, że troszkę lepiej wypadł moim zdaniem. Jeszcze to porównam, dam Wam chart na sam koniec filmiku, wrzucę Wam chart z tego, ze słupkami, jak to wyglądało ze średnią temperaturą na Kosarze, a jak wyglądało ze średnią temperaturą na Silentium Fera. Także moim zdaniem sama cena mówi za siebie, Kosar kosztuje 200 zł, to kosztuje 110, czyli za 90 zł mniej mamy tak samo wydajne chłodzenie z lepszymi opcjami tego typu, że tak, jest kompatybilne w zupełności 100% z pamięciami RAM. Kosar jednak zasłaniał pierwszy slot RAMu i były ograniczenia. I mamy regulowane obroty na wentylatorze, co jest dużym plusem, ponieważ teraz to chłodzenie jest praktycznie niesłyszalne. I jeszcze jedną rzeczą jest to, że w Silentium Fera w porównaniu do Kosara A50 ma jeden heatpipe więcej i to daje, myślę, wydaje tą przewagę również, jeżeli chodzi o osiągi. Także to tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jak mówię, zaraz wrzucę jeszcze na sam koniec filmiku czarcik z wykresami. Także poproszę o łapę w górę. Do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam.